Siema, siema, witam serdecznie. Dzień 40, This War of Mine. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Głodny, lekko ranny. Aha, no bo ty się tutaj walczyłeś mężnie. I skoro walczyłeś mężnie, to trochę ubyło ci krwi, bym powiedział, niestety. Ale to bardzo dobrze z jednej strony, gdyż iż ponieważ obronił nasze miejsce zamieszkania i w sumie w porządeczku, nie? Filtry mamy 3, więc nie budujemy kolejnego. Kurde, ten ogródek ziołowy mnie tutaj tak mocno zachęca. Trzeba by pomyśleć o nim w końcu. To nam się kalkuluje. Chociaż my nie mamy nawozu obecnie, bo co? Się wylecz. Nie mamy nawozu, bo zużyliśmy do szukania jedzenia cały nawóz, nie? Dobra, kręć może fajeczki na wymianę, co? Mamy 29 papierosów. Albo nie, czekaj. Jeszcze raz. Nie całe, tylko tak może 20 papierosków. Niech skręci, resztę tytoniu zostawimy. Bo ty jesteś smutny, idź sobie pograj na gitarce. Jesteś głodny, ty jesteś głodna. Trzeba zrobić jedzenie zaraz, na szybko. O. Mają w bajo, nie mają nic w bajo. Zlata zrobiła to nas, powinniśmy być jej wdzięczni. Nie wiem, co zrobiła, chyba tam że okradła, tak? Czy coś, pewnie. Zrobię jeszcze dwa pożywionka. Dobra, ona niech może i pójdzie kręcić fajki zaraz, tylko niech zje. Tum, tum, tum. No, ty idź kręcić fajki, ty idź się może połóż, bo ty zmęczony jesteś, panie, nie? A on nie jest głodny? Kto jest głodny? A on jest głodny jeszcze, Boże. Nie, nie wracaj. Panie Pawle. Idź pan zjedz i potem się połóż dopiero. A ty idź zobacz tutaj co w radiu piszczy, że tak powiem. Mamy 16 stopni, więc generalnie nie musimy tu na razie rozpalać w piecyku już.
Niskie temperatury znowu wracają. Ale na razie jest ok. Dobra, nic nowego chyba nie będzie tutaj. Tum, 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 tum. Bo ty wstawisz zaraz tutaj ten filtr i kończymy dzień w takim wypadku. Kurczę, on się powinien położyć, by the way, nie? Spanie na podłodze jest okropne. Czemu on na podłodze spał? Kazałem mu w łóżku spać. Nie rozumiem za bardzo, czemu on na podłodze spał. No ale trudno. Dobra, gdzie my teraz idziemy w nocy? Jeszcze tutaj jeden ten. Jedno fajku niech się zrobi i kończymy dzień. Jaki ziom? 16 stopni są ziomeczki. Dobra, ty idziesz szukać, ty śpisz, ty śpisz, ty czuwasz, ty śpisz. O, coś takiego. I idziemy szukać. Gdzie my byliśmy przed? Tu byliśmy 2 dni temu. Tu byliśmy dzień temu. Może tutaj do garażu pójdziemy do końca już, co? Bo tu kurczę, powiem szczerze, chyba że gdzieś indziej pójdziemy teraz, nie wiem, na przykład do supermarketu i porobimy drewno. Nie wiem. Nie mam pomysłu. Może do tego kościoła wyjdziemy, coś, nie wiem. Może jeszcze raz tutaj wejdziemy. Dobra, wejdźmy jeszcze raz tutaj, może się uda tym razem znowu tam coś ukraść.
Kurczę, idzie tutaj. Mogliśmy już tu ukraść. Ten schodzi na dół, ten musi wrócić zaraz. Dobra, idzie sobie. No, a teraz ten wchodzi na górę. Ajajaj, Pepe Hands. Pepe Hands. No ziomeczku, idź sobie, potrzebuję tam się dostać. No idź sobie, ziomeczku, no proszę cię. Kurde, połowa nocy już minęła, nic nie zebrałem. O, idzie. No idź sobie.
Idziemy, idziemy, idziemy. Ucieczka! Dobra, udało się. Prawie nas tutaj złapał chłop. Tym karabinkiem. 41 dzień. Ciekawe, czy nas znowu zaatakowali, bo jest ten wzrost przestępczości. Więc istnieje duże prawdopodobieństwo. No oczywiście, że tak. 9 amunicji znowu zużyliśmy. Kurczak, tak dalej, później na amunicję teraz nie będzie starczał. Ile mamy amunicji jeszcze? 5 tylko. To niedobrze. To niedobrze. Trzeba będzie amunicję teraz kupić jakoś, dorwać skądś. Zmęczona? Dobra, no to idź się połóż. W takim razie. Mamy dwa filtry jeszcze, więc easy. Weź jeszcze zrób z filtr jeden na jutro. Ty idź zjedz może. Kurczę, naprawdę jest trochę lipa, bo nie mamy teraz amunicji. Szkoda, że te łuski nie zostają, nie można tylko prochu pakować, nie? Jakbyśmy mieli łuski, to byłby S-Club, bym powiedział. O, ktoś idzie na handel. Mam nadzieję, że będzie miał. Będzie miał ten łuski albo coś.
No dawaj, dawaj, handlujemy, ziomeczku. Ma amunicję, 3 amunicji, więc bierzemy na pewno. Dobra. Dwie piły damy mu, w zamian chcemy wszystko to. I drewno. Dobra. I co jeszcze chcemy od ciebie, ziomeczku? Leki nie potrzebujemy na razie. Coś takiego może. I dam ci papierosy za to, co? I tyle chyba. Nie wiem, czy cukier, wodę bierzemy od niego, czy może wodę weźmiemy. Wodę za papierosy. I tak tą wodę tworzymy cały czas za te drobiazgi, więc można by w sumie przygarnąć, nie? No i super, dobra. No i superancko. Nie wiem, zrobić ten ogródek, czy nie zrobić ten ogródek, kurczaki.
Te pułapki na zwierzęta też byłyby spoko w sumie, ale... A, nie mogę kolejnej zrobić, mamy dwie już. Rozumiem, czyli dwie to jest maks. Mamy na to surowce, ale... A radio też nie możemy, mamy już jedno zrobione, rozumiem. Kurczę, no może ten ogródek zrobimy faktycznie. Nie, dobra, na razie nie potrzebujemy chyba. Bo to jest głodny, ten jest głodny. Ten może coś zje, jakąś puszkę, co? To się dokończy i zaraz skończymy dzień. Ta dalej jest smutna z powodu tej kradzieży. No to niedobrze. Ciekawe, co się stanie, jakbyśmy Antonowi dali alkohol do wypicia. Jak on jest abstynentem. Ale super gra, chłop. No to mięsko się robi. Mamy na jakąś zupkę, warzywka. Dobra, kończymy dzień. Puszczamy chłopa, ty sobie, nie wiem, czuwaj, ty śpi, ty śpi. Idziemy tutaj do garażu. Szukaj zapasów. I od razu wbiegamy na górę, jak leci. Zobaczmy, co tu mamy. Co on smutny jest? Czemu on jest smutny? Oho, ho.
Tutaj super rzeczy są generalnie. Kolejna piła w ogóle do kolekcji, nie? Ale piły chyba na razie nie chcemy. No i sztosik, nie? Co jeszcze bierzemy? Może weźmiemy to. Łom za coś bierzemy? Chyba nie. Wolimy chyba części elektryczne zamiast łomu, nie? No takich klientów to ja rozumiem, kurde. Wszystko pozbierane. Ładnie idziemy stąd. Wrócimy tu jutro. <laughs> Znowu zaatakowali czy nie? Czy spokojnie? No się faktycznie zaraz amunicja pokończę, jak dostaję 3 amunicji co dzień. A tracę po 8. Może wydałoby, żeby był spadek przestępczości już, co? Kuźwa. Anten jest lekko ranny, znowu 7 amunicji, nie? Bez kitu. No dobra, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Życzę wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko, wpadnijcie na moje social media, na dole są linki jak coś. Na streamka, dajcie lajka, suba i w ogóle komentarz. Elo. Yo.